Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych od 2010 roku.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Kongresu Deweloperskiego w Krakowie. Moim Państwa gościem jest Robert Chojnacki, założyciel portal Tabelaofert.pl. Dzień dobry, witam Panie Robercie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Robercie, kiedy mówimy o porównywaniu ofert i analizowaniu rynku nieruchomości w Polsce, no to zawsze od lat powstaje pytanie, ile i czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół. I to jest pytanie, na które każdy chciałby znać odpowiedź, oczywiście z dużym wyprzedzeniem, co pewnie nie jest łatwe, ale dla firm, portali czy serwisów zajmujących się analizą tych danych, no troszkę chyba jest łatwiej, żeby przewidzieć pewne zachowania rynku, ale może zanim o przyszłości, to porozmawiamy, jak wygląda to dzisiaj i jak ten rynek się kształtował w ostatnich latach.
No, w ostatnich latach wszyscy przyzwyczaili się, że ceny rosną i to bardzo dynamicznie, ale można powiedzieć, że one rosły, to znaczy rosły mniej więcej do kwietnia. Od kwietnia panuje stabilizacja. Lipiec był pierwszym miesiącem, gdzie w 7 z 8 największych miast ceny spadły. Obecnie mamy taką trochę dziwną sytuację, bo z jednej strony teoretycznie średnia cena metra kwadratowego rośnie, ale de facto nikt tych cen nie podwyższa. Ono rośnie dlatego, że po prostu sprzedają się tańsze oferty, więc zostają te droższe, które powodują, że oferta jest droższa. No i też warto odpowiedzieć, że przede wszystkim nowe projekty, które są wprowadzane na rynek, są no niestety w nieco wyższych cenach. Więc tak naprawdę mamy trochę z taką sytuacją, że klienci jednak widzą to, co się dzieje i ta sprzedaż mieszkań jest, dlatego że no, po prostu widzą, że jeżeli nie kupią tego swojego mieszkania, to nie doczekają się ewentualnie na obniżkę, a to mieszkanie może im uciec. Natomiast w najbliższym okresie no, raczej żadnych podwyżek cen spodziewać się nie można. To są, jak mówię, różne ruchy wynikające ze zmiany w strukturze oferty, ale generalnie nikt, jak już raz wprowadzone mieszkanie z dobrotu, tych cen nie podwyższa. No i przede wszystkim jest z czego wybierać, więc no nie ma się co spieszyć, prawda? Nie ma się co spieszyć, ale też nie ma co przesadnie zwlekać, licząc, że będzie taniej, bo taniej po prostu nie będzie, drożej też nie. Także no, będzie nudno, to trochę dla mediów kiepska wiadomość.
Niekoniecznie. Panie Robercie, co kupują Polacy dzisiaj? My w Warszawie się śmiejemy, że jest teraz taki sport narodowy, czyli kupowanie kawalerek pod inwestycje, pod wynajmy, bo można się nimi pochwalić, że ja to już przy Takim wigilijnym stole można powiedzieć, mam 3 kawalerki, to jest moja pasywna inwestycja, zainwestowałem, mam, no co prawda w kredycie większość z nich, ale nie ma to znaczenia, dobrze to wygląda. Co kupujemy?
Tu bym przestrzegał. Po pierwsze, tych kawalerek wcale nie ma. Najmodniejszym produktem i najbardziej rentownym są po prostu małe dwójki. One dają daleko większe spektrum najemców i są przede wszystkim około 20% z ceny metra kwadratowego tańsze. Także jak ktoś ma kupić rzeczywiście małą kawalerkę 25 metrów, to jest ok. Natomiast jak ma kupić kawalerkę 35 metrów, to lepiej kupić 40-metrową dwójkę i być może ona będzie tańsza od tej 35-metrowej kawalerki, a na pewno będzie droższa w wynajmie. Poza tym też warto pomyśleć o strategii wyjścia też z tej inwestycji, po prostu, bo łatwo kupić, prawda, natomiast potem trzeba pomyśleć, komu i dlaczego to wynajmiemy lub sprzedamy. I tutaj jakby mieszkania dwupokojowe mają dużo większy potencjał. Zresztą też jest zupełnie nowy trend, bo 20 lat temu 6 dużych miast stanowiło 2/3 rynku. Dzisiaj te 6 dużych miast stanowi 1/3 rynku, a za kolejne 20 lat będzie pewnie stanowić mniej niż 20% rynku, bo taka jest stosunek populacji tych miast. I fajne rzeczy się dzieją, bo praca zdalna wiele rzeczy wymyśliła, że miasta typu Radom i Łódź, w których na przykład jest bardzo dobry dojazd do Warszawy, to w tych miastach deweloperzy wydzielają nawet specjalne takie pokoje, które nawet nie są nazywane pokojami, po prostu one nie są wliczane do liczby pokoi, około 4 do 5 metrów, gdzie jest po prostu biurko, okno i fotelik, gdzie można po prostu zamknąć się i pracować zdalnie. No, w Radomiu średnia cena wynosi 8,5 tysiąca, w Warszawie 17, więc mając koszty mieszkania w Radomiu i pensję warszawską, no to to jest złoty interes.
Panie Robercie, czy wy analizujecie tylko i wyłącznie, macie u siebie oferty rynku pierwotnego, czy rynek wtórny też? Jak on się ma do rynku pierwotnego dzisiaj?
Oczywiście mamy też oferty z rynku wtórnego, specjalizujemy się z rynkiem pierwotnym. No oczywiście rynek pierwotny nie jest większością, bo mamy w Polsce 16 milionów mieszkań. No, oczywiście nie wszystkie są na rynku wystawione do sprzedaży czy wynajmu, a buduje się ich około 200 tysięcy. Natomiast to jest tak, że w zasadzie trendy na rynku pierwotnym są powielane przez rynek wtórny. W jakiś sposób tak to się stało. Po prostu właściciele mieszkań na rynku wtórnym obserwują, co robią deweloperzy, jakie mają koszty, po ile są w stanie sprzedawać projekty i dostosują swoją ofertę do tego, co się dzieje na rynku pierwotnym.
Korzystając na przykład z tego, że jednak mają lepszą lokalizację albo przewagę lokalizacji ze względu na starszą zabudowę, bo chyba w tych miastach też trochę jest tak, że ta starsza zabudowa często jest lepiej usytuowana i dzisiaj nowi deweloperzy czy nowe inwestycje nie mają łatwego zadania, bo muszą się albo doklejać w dziwnych miejscach, albo te grunty nie są aż tak może atrakcyjne, jak były kiedyś.
I tak nie, co znaczy, co rozumiemy przez pojęcie starsza zabudowa. Jeżeli rozumiemy przez to budownictwo z wielkiej płyty, to rzeczywiście lokalizacje czasami są doskonałe, natomiast jakość tego budownictwa, brak chociażby miejsc parkingowych, słabe plany, często ciemne kuchnie, słaba akustyka, no, Mieszkając w takim budynku z wielkiej płyty, no, słyszymy, co i o której godzinie robi sąsiad i czy kłóci się z żoną, czy wręcz no, jest z nią w bardzo dobrych relacjach. No to wszystko powoduje, że jakby, a przede wszystkim brak miejsc parkingowych, no też są to budynki, gdzie jest gaz, po prostu od czego się w inwestycjach nowych deweloperskich odchodzi. To wszystko powoduje jednak, że mimo wszystko czasami mieszkanie na rynku pierwotnym, pomimo że nie jest wykończone, kosztuje więcej. No to są też koszty remontów, jednak budynki się starzeją i no jednak kupując nowe mieszkanie przez te pierwsze kilka lat tego funduszu remontowego nie ma albo on jest niewielki.
Jaki mamy teraz trend, jeżeli chodzi o inwestycje w skali Polski? Czy jest tak, że nadal miasta dominują, czy tych ofert coraz więcej ze względu właśnie na wspomnianą, czy pracę zdalne, czy też jakby nasze inne nawyki, które mamy jako też Polacy i czy oczekiwania co do sektora i do rynku mieszkaniowego, to też wymusza zmianę lokalizacji, zmianę sposobu budownictwa, na przykład, nie wiem, na bliźniaki, na te osiedla podmiejskie, które się budują, czy jest ten kierunek, że budujemy więcej za miastem, czy jednak ciągle się próbujemy na siłę wciskać w miastach i czy są jakieś rejony, które wyrastają na przykład na nowych liderów sprzedaży?
No, jeżeli popatrzymy, no, rynek mieszkaniowy trochę też podąża za demografią po prostu, no bo budujemy tam, gdzie ludzie są, zwiększa się ich liczba i chcą mieszkać po prostu, prawda? W centrach miast też bardzo trudno jest o dobry grunt, uzyskać do tego warunki, są protesty, trwa to długo, dlatego no, od jakiegoś czasu właśnie miasta rozlewają się, co niektórym się jakby nie podoba, natomiast przemawiają też za tym czynniki ekonomiczne. Jeżeli w Warszawie wspomnianej przeze mnie średnia cena metra kwadratowego to jest te 17 tysięcy z hakiem za metr kwadratowy, a 10 czy 15 kilometrów pod Warszawą już jest to 10 czy 11 tysięcy złotych za metr kwadratowy, no to zależy, jaki jest dojazd. Obecnie chyba takim lepszym obszarem, w którym bardzo dużo przede wszystkim budownictwa jednorodzinnego, bo nie zapominajmy, że nie tylko deweloperzy budują, tylko Polacy przede wszystkim budują domy, bo to jest najlepszy interes, bo tutaj za budowę zapłacimy 6-6,5 tysiąca złotych za metr kwadratowy budując dom. Więc no to jest 3 razy mniej niż kupując mieszkanie średnie w Warszawie. To jest taki obszar między obecnie autostradą A2 a S8 i cały ten obszar od Warszawy aż po rejony Żyrardowa, no to jest obszar z najlepszą demografią, najlepiej rozwijający się obszar w Polsce. Dodatkowo powstanie CPK jeszcze spotęguje tą relację. No, wjeżdżając z tamtego obszaru do Warszawy jedzie się około pół godziny, no, Porównywalna albo nawet o połowę mniejsza odległość z Krakowa na przykład, no to jest dojazd do centrum Krakowa, no dobre półtorej godziny. Więc tutaj też komunikacja ma dosyć duże znaczenie, ale tak, ze względu na przede wszystkim pracę zdalną lub hybrydową, gdzie dojeżdżamy raz lub dwa razy w tygodniu zamiast 5, no to ta lokalizacja przestaje mieć znaczenie przy tak olbrzymich, gigantycznych różnicach w koszcie.
Panie Robercie, ostatni wątek. Chciałbym się zapytać, czy w ofertach obecnie sprzedażowych widać na przykład wpływ tego, o czym się dużo rozmawia, czyli dekarbonizacji, nowych technologii wykorzystywanych. Czy na ofertach sprzedaży mieszkań widzimy już na przykład wpływ i też zachowania konsumenta, który ma do wyboru dwie lokalizacje albo dwie nieruchomości do zakupu. Jedna z wykorzystaniem lepszych, nowszych technologii, tak zwana bardziej zielona, druga no po prostu jest atrakcyjna cenowo. Co steruje tym rynkiem? Czy ten czynnik, czy ten wskaźnik ma znaczenie na tym rynku dla kupujących? Czy on jeszcze w świadomości Polaków jednak cena, lokalizacja jako kluczowe czynniki odgrywa największą rolę?
On ma olbrzymi wpływ na decyzję, ale też z drugiej strony niestety jest takie powiedzenie, byt określa świadomość. I teraz inwestorzy prywatni, którzy budują w domu, tu praktycznie są już nowe technologie, każdy kto może i warunki, na przykład zacienienie pozwalają, to ma fotowoltaikę, ma magazyny energii, na co są dopłaty, pewnie za chwilę będą wiatraczki przydomowe, ma pompy ciepła. I inwestorzy prywatni, którzy budują dla siebie, zwracają na to olbrzymią uwagę. No, nawet zaryzykowałbym, że większość, zdecydowana większość nowych domów budowanych w ten sposób jest jakby, spełnia, no myślę, że najwyższe wymagania jakby ekologiczne. Natomiast jeżeli chodzi o budownictwo wielorodzinne, to tu niestety horrendalne koszty kredytu, które dzisiaj mamy i jakby no najwyższe stopy, najwyższe oprocentowanie kredytów hipotecznych w Europie, które jest w Polsce, powodują, że im niższy jest segment, czyli im większa zależność od kredytu, tym tych elementów jest mniej. One się oczywiście pojawiają, one głównie dominują w rynku jakby tym bardziej średnim lub wyższym i większość deweloperów już to, zresztą można w ofertach, w reklamach zobaczyć, że wprowadza tego typu elementy, ale one mają znacznie mniejsze znaczenie niż w tym segmencie prywatnym, bo też na mniej można się pozwolić. I tu jednak wciąż, przynajmniej w sektorze popularnym, no, jeżeli klient ma do wyboru mieć elementy proekologiczne i zapłacić 500 zł więcej z metra kwadratowego lub nie mieć, niestety wybierze niższą cenę.
Czy możemy to jakoś zmienić? Wspomniał Pan, mamy drogi kredyt w Polsce, najdroższy w Europie, ale to chyba nie jest problem, który się u nas pojawił w ciągu ostatniego roku, dwóch, trzech, tylko raczej zawsze mieliśmy taki problem z kredytami hipotecznymi.
Nie, nie zawsze był. Wie pan co, w latach 2013, 14, 2018 Średnie oprocentowanie kredytu było około 4,4-4,5%, teraz jest to 8 po prostu, prawda? Czyli jak ktoś kupował dwa pokoje w Warszawie za w tej chwili 750 tysięcy z wykończeniem, no to przez 30 lat zapłaci albo 1 200 000 do banku odsetek, albo 600 tysięcy, jak było oprocentowanie wtedy, więc no nie zawsze tak było, raczej to jest ten element. Warto zwrócić jeszcze na jedno fakt, że banki bardzo zaostrzyły kryteria dotyczące udzielania kredytów i podniosły też marżę. Marża 10 lat temu, średnia marża na kredycie bankowym wynosiła 1,34, dzisiaj wynosi 2,34. Ten sam wzrost czystego zysku banku, jakim jest marża, to jest aż 200 tysięcy na typowej dwójce w Warszawie do spłaty przez 30 lat. To są horrendalne pieniądze, to nie do mnie jest to pytanie.
A czy to jest obszar, który mógłby się zmienić, żeby to wróciło do obniżenia na przykład marż, czy teraz w interesie pożyczającego jest jednak, no skoro pożyczamy i ludzie to akceptują, to niech tak zostanie.
Mógłby się zmienić. Też warto powiedzieć, że no, politycy mówią, że mieszkanie jest prawem. Tymczasem no, po części banki w jakiejś części są usprawiedliwione, bo bodajże w 2016 roku wprowadzono podatek bankowy, który jest podatkiem od aktywów, również od udzielonych kredytów hipotecznych. Więc z jednej strony politycy mówią, mieszkanie jest prawem, a z drugiej opodatkowali to prawo w postaci podatku bankowego. No ja wyobrażam sobie sytuację, która mogłaby moim zdaniem około 0,5% obniżyć tę marżę, gdyby na przykład tylko tę część związaną z kredytami hipotecznymi zwolniono z podatku bankowego. No warto, żeby państwo jako telewizja biznesowa zapytali o to polityków i bankowców na przykład, bo to jest jakaś, ja nie wiem, czy politycy sobie zdają z tego sprawę, że ten podatek bankowy też powoduje wprost udzielenie kredytu, bo no, banki od tego po prostu, od tych udzielonych kredytów ten podatek bankowy również odprowadzają.
Kończąc, panie Robercie, w podsumowaniu, jakie wyzwania są w takim razie, jakie wyzwania na nas czekają? Koniec roku 24 już w zasadzie mamy za pasem. Jak patrzymy na 25, 26, co będzie wyzwaniem dla rynku?
Największym wyzwaniem jest niestety demografia, której bardzo słaby poziom urodzeń jest w pewnym sensie skutkiem braku możliwości udzielenia kredytu, no bo te osoby, które nie chcą płacić komuś za wynajem lub nie mogą dostać kredytu, no zmuszone są mieszkać z rodzicami. To nie są warunki sprzyjające prokreacji, a nawet jak już to dziecko by się pojawiło, bo tam wyślemy tych rodziców gdzieś do teatru, no to potem mieszkanie z rodziną, z dzieckiem i na przykład z teściową, no większość rzeczy sobie tego ludzi nie wyobraża. Skutkiem tego jest najniższa od II wojny światowej liczba urodzeń. No, w tym roku urodzi się 250 tysięcy dzieci, jeszcze parę lat temu było to 400 tysięcy. 250 tysięcy dzieci to oznacza, że za jakiś czas ludność Polski nie będzie liczyła prawie tam 38 milionów mieszkańców, tylko 19 milionów mieszkańców. I w pierwszym półroczu urodziło się 126 tysięcy dzieci, a wydano pozwolenie na budowę 147 tysięcy mieszkań. To oznacza, że każde rodzące się dzisiaj dziecko w takim tempie, nawet noworodek, po prostu będzie miał swoje mieszkanie, czyli noworodek będzie mógł mieszkać sam w mieszkaniu, a co piąty noworodek jeszcze będzie mógł mieć swoje mieszkanie wakacyjne.
To jest perspektywa. <laughs> Robert Chojnacki, Tabelaofert.pl był moim Państwa gościem z Kongresu Deweloperskiego. Panie Robercie, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.